W ostatnim czasie mówi się coraz więcej o nadchodzących iPhone'ach siedemnaście, siedemnaście R, a także tej topowej wersji siedemnaście Pro, ale w tym roku na tych produktach oczywiście się nie skończy, ze względu na to, że Apple ma podobno w planach wypuścić jeszcze dziesięć, a raczej z tamtymi iPhone'ami dziesięć nowych produktów. I trzeba powiedzieć wprost, że jest to całkiem pokaźna ilość, zważywszy na to, że mamy już koniec kwietnia, dlatego w dzisiejszym filmie będę chciał się na tym temacie głównie skupić, bo myślę, że wiele osób, które jest zainteresowanych nabyciem właśnie nowego urządzenia od Apple, zastanawia się, czy warto to już teraz zrobić, czy może odłożyć swoje plany jeszcze o te kilka tygodni, ewentualnie miesięcy i poczekać na nową generację swojego sprzętu, ale również w dzisiejszym filmie powiemy sobie o tym, co czeka iOS w najbliższych tygodniach, oprócz samej premiery iOS dziewiętnaście, także tematów jest całkiem sporo, nie traćmy czasu i lećmy. I tak jak powiedziałem na wstępie, mówi się coraz więcej o iPhone'ach siedemnaście, ale im poświęcę dedykowane wideo w nadchodzących dniach, więc jeśli jesteście ciekawi, to subskrybujcie kanał, chociaż już teraz można śmiało stwierdzić, że nie będzie to wielka rewolucja, może poza jednym modelem, chodzi o siedemnaście R, który ma zastąpić wersję Plus, bo to ten telefon ma się w zasadzie najbardziej wyróżniać na tle chociażby iPhone'ów szesnaście, ale generalnie żadnej wielkiej rewolucji i tak nie będzie, więc swoją drogą, jeśli planujecie kupić teraz nowego iPhone'a, to myślę, że jest to całkiem niezły moment, bo pojawiły się świetne ceny wraz ze spadającym kursem dolara. Można kupować te aktualne iPhony w super cenach, dużo niżej aniżeli podczas premiery. Jest naprawdę sporo promocji w tych większych sklepach, do których linkuję w opisie tego filmu, więc tam możecie zajrzeć. Tam też swoją drogą znajdziecie promocyjnego linka do aplikacji NordVPN, gdzie dostaniecie spory rabat i cztery miesiące gratis. Jak oglądacie mnie od dłuższego czasu, to zapewne wiecie, że ja NordVPN-a naprawdę bardzo lubię i przede wszystkim używam go od prawie dwóch, nie, nawet już trzech lat. Daje mi się on nie tylko w podróży, jak korzystam z jakiegoś publicznego hotspota, czy to na lotnisku, czy na przykład w hotelu, ale również w domu. Po pierwsze, na jednym koncie możecie być zalogowani na dziesięciu urządzeniach, więc jesteście w stanie używać na telefonie, tablecie, komputerze, czy nawet telewizorze. A jest to fajna sprawa, bo przełączając się na serwery albańskie, często ograniczacie sobie bardzo mocno reklamy, albo w ogóle tych reklam nie ma, także mały protip. Natomiast to, co jest ważniejsze oczywiście, to to, że NordVPN pozwala na zmianę geolokalizacji i wybór jednego z kilku tysięcy serwerów na całym świecie. Dodatkowo ma różne mechanizmy, czy też funkcje zwiększające bezpieczeństwo i anonimowość w sieci, między innymi możliwość korzystania z Meshnetu czy Threat Protection. Także ja naprawdę już bardzo długo powtarzam, że każdy takiego V P N-a powinien mieć na swoim każdym w zasadzie urządzeniu, bo on naprawdę przydaje się nie tylko podczas wyjazdów, ale również w codziennym korzystaniu. Także jeśli będziecie zainteresowani, to polecam Wam skorzystać z mojego promocyjnego linka nordvpn kropka com ukośnik matkra. Macie go również na dole i dzięki niemu właśnie otrzymacie spory rabat i cztery miesiące gratis. Także polecam to wypróbować. No a my lecimy z tematem, ale zanim przejdziemy do produktów, które jeszcze mają pojawić się w tym roku, to kilka słów o aktualizacjach. O iOS dziewiętnaście planuję przygotować również dedykowane wideo, bo jest całkiem sporo funkcji, które mają pojawić się w tym nowym systemie. Oczywiście największą zmianą będzie sam odświeżony design i w tymże iOS dziewiętnaście mają też pojawić się funkcje, których nie znaleźliśmy w iOS osiemnaście nawet do tej pory, czyli iOS osiemnaście kropka cztery i również nie znajdziemy w tej nadchodzącej wersji w kolejnych tygodniach iOS osiemnaście kropka pięć. Tam w zasadzie zmienia się bardzo, bardzo niewiele. Jak sprawdziłem, to w tej obecnej wersji iOS osiemnaście kropka pięć dla deweloperów można sobie co najwyżej zmienić widok poczty, tej nowej, odmienionej poczty, no ale teraz właśnie tylko z przeprojektowanym widokiem, lub z drugiej strony jest w inny sposób pokazywana zakładka z gwarancją AppleCare i to w zasadzie tyle, co oznacza, że Apple nie doda już praktycznie żadnej dużej nowości do iOS osiemnaście właśnie w tej najnowszej wersji osiemnaście pięć, co oznacza, że tak naprawdę funkcje, które nam obiecywali, jeśli chodzi o działanie samej Siri, będą przerzucone do iOS dziewiętnaście, jeśli Apple nie będzie miało kolejnych opóźnień, które właśnie teraz spowodowały to, że jeszcze nie uświadczyliśmy tej bardziej zaawansowanej asystentki, no bo przecież mówiło się o tym, że ma lepiej łapać konteksty, że będzie można zmieniać zdanie w trakcie rozmawiania z nią, czy z drugiej strony, że będzie w stanie sama analizować na podstawie naszych osobistych informacji, na przykład kwestie związane z jakimś spotkaniem, znajdzie informacje na przykład w wiadomościach, że mieliśmy się spotkać, umówić z mamą na jakiś konkretny dzień i to wszystko miało jeszcze działać w połączeniu z tym, że Siri będzie widziała to, co my widzimy aktualnie na ekranie i będzie można łatwiej z tym działać, w tym też robić wiele rzeczy jednocześnie w samych aplikacjach. Do tej pory nie można sobie sterować samym smart home'em, mówiąc kilka rzeczy, czy dyktując kilka komend, bo Siri po prostu się na tym wywala. Ale o tym już pewnie wszyscy wiecie, że tak się nie stało i to ma być opóźnione właśnie do iOS dziewiętnaście, natomiast raczej nie też do tych pierwszych oficjalnych wersji, a być może dopiero pod koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku, na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ale to, co całkiem nowego pojawiło się w całej tej sprawie, to raport, który ujawnia szczegóły działania, a raczej pracy różnych grup inżynierów czy pracowników Apple, którzy działali nad tą usprawnioną Siri. Jak sobie przeczytacie ten raport, to zobaczycie, że naprawdę wynika z tego, że był duży bałagan przy tej funkcjonalności i ciężko się dziwić, że sztuczna inteligencja Apple Intelligence działa tak jak obecnie, a raczej nie działa zbyt porywająco, tak to łagodnie określmy. Wielokrotnie mówiłem o tym, że porównanie różnych funkcji do działania konkurencji, no Apple wypada dosyć słabo, nawet usuwanie niechcianych elementów ze zdjęcia, co jest dosyć prostą funkcjonalnością, średnio wypada na tle na przykład Galaxy A I, nie mówiąc o tym, że tam macie możliwość tłumaczenia rozmów na żywo, a w Polsce nawet nie można używać Apple Intelligence w naszym języku, tylko trzeba się przełączyć na przykład niemiecki, francuski czy angielski. Generalnie jeśli jesteście mocniej zainteresowani światem Apple, to polecam Wam przeczytać cały ten raport, bo jest tam dokładnie opisane, co się tak naprawdę działo i to, w jaki sposób chcieli pracować, a niektórzy nie chcieli pracować nad tą rozbudowaną Siri. I dostaliśmy też potwierdzenie tego, o czym mówiło się już wcześniej, że rzeczy, które były pokazane odnośnie tej funkcjonalności na W W D C dwa tysiące dwudziestego czwartego, to nawet nie było demo, to był koncept i pracownicy podczas tego W W D C, którzy pracowali nad tą Siri, Totalnie nawet nie wiedzieli, co się stało, że taki koncept został pokazany, bo było wiadomo, że totalnie nic z tego nawet nie tyle jeszcze nie działa, co w ogóle nie działa. Można zakładać, że realnie dobrze działającą asystentkę Siri wraz z tymi nowościami otrzymamy dopiero w iOS dziewiętnaście trzy, a może nawet cztery, co oznaczałoby, że jeszcze sobie gdzieś tak z rok, może trochę mniej niż rok poczekamy. Natomiast głównie te wszystkie przecieki odnośnie aktualizacji systemowych skupiają się na iOS, no bo tam faktycznie ma być najwięcej nowości, ale pojawiły się od Marka Gurmana też informacje, jak ma wyglądać nowy iPadOS, czyli system na iPady. I tutaj generalnie tych zmian nie ma być za dużo. Pewnie jeśli iOS się zmieni, to design tego systemu również będzie odmieniony, natomiast głównie ma on się skupić na jeszcze lepszej produktywności, wielozadaniowości i lepszemu zarządzaniu różnymi oknami, które mamy wyświetlone na tym iPadzie, i to wszystko generalnie ma zmierzać w kierunku macOS, ale to też nie jest nowość i też to wielokrotnie powtarzałem, że Apple generalnie bardzo mocno na przestrzeni ostatnich lat i myślę, że w kolejnych jeszcze bardziej zbliża do siebie te dwa systemy, aby za kilka lat stworzyć po prostu urządzenie z dotykowym wyświetlaczem, klawiaturą i będzie to taka hybryda MacBooka z iPadem z jednym systemem. Ja przynajmniej myślę, że do tego to właśnie zmierza, ale jestem ciekawy waszego zdania, czy wy też podejrzewacie, że tak to właśnie się skończy, bo myślę, że tutaj zdania będą podzielone, także komentarze są do waszej dyspozycji. Natomiast przechodząc do meritum, do tego głównego dzisiejszego tematu, czyli jakie urządzenia jeszcze zobaczymy. Na W W D C mieliśmy zobaczyć nowego HomePoda połączonego z wyświetlaczem, ale przez liczne problemy związanymi z cłami, czy też opóźnieniami związanymi z pracą nad nowym iOS-em i Siri, raczej to urządzenie nie będzie w tym roku pokazane. Jeśli już, to mówi się może o jesieni tego roku, ale dopiero sprzedaż miałaby się rozpocząć w przyszłym. Tak przynajmniej twierdził Mark Gurman, że te plany zostały po prostu przesunięte. Natomiast o tym urządzeniu, o jego działaniu i możliwościach sterowania całym smart home'em czy Apple Intelligence mówiłem już wielokrotnie w innych filmach. Pomijmy sobie ten temat, bo są jednak ciekawsze urządzenia, które prawie na pewno zobaczymy. Oczywiście będą we wrześniu nowe iPhony, ale o tym też już było sporo. Natomiast drugim takim produktem, na który wiele osób czeka, są oczywiście AirPodsy Pro trzeciej generacji. W zeszłym roku doczekaliśmy się czwórek z A N C, bez A N C, no i to było fajne odświeżenie, chociaż dalej moim zdaniem, jeśli jesteście w stanie zaakceptować dokanałowe słuchawki, to te słuchawki są warte każdej dopłaty względem właśnie czwórek z A N C, bo po prostu lepiej grają, jest lepsze A N C, no i jest lepsza funkcjonalność, macie możliwość korzystania z aparatu słuchowego, albo te osoby, które mają jakieś problemy, mogą po prostu wykorzystywać tą funkcjonalność. Natomiast nowe AirPodsy Pro mają być odmienione. One też nie będą ewolucyjne, nie mówiąc o jakiejś rewolucji. O takich słuchawkach mówi się jako kolejnej generacji, bo Apple podobno chce wyposażyć je w kamery analizujące nasze gesty, dzięki czemu będzie można wykonywać różne czynności z tymi słuchawkami, nie tylko mówiąc do niej na przykład poprzez Hey Siri, ale po prostu robiąc coś w powietrzu za pomocą naszych dłoni i kamery mają po prostu to sczytywać. To może być naprawdę ciekawe, ale tutaj się mówi co najmniej jeszcze o dwóch, trzech latach, abyśmy poczekali sobie na tą funkcjonalność. Natomiast nowe AirPodsy mają być przeprojektowane. Design prawdopodobnie mocno się nie zmieni, może będą one jeszcze nieco krótsze. Z drugiej strony pudełko ma być na wzór tych z AirPodsów czwartej generacji, nie ma być już przycisku do parowania. Z drugiej strony ma być podkręcony procesor audio, a także wzmocniony A N C. Być może Apple będzie chciało zaatakować te najlepsze modele pod tym względem, bo tak jak Wam mówiłem, Sony czy Bose, moim zdaniem, również Denony, oferują jeszcze wyższy poziom tego A N C, chociaż dla użytkowników iPhone'ów lepszych słuchawek aniżeli AirPodsy moim zdaniem osobiście nie ma, zwłaszcza jeśli patrzycie na całą funkcjonalność, automatyczne przełączanie się i tak dalej. Chociaż z tym automatycznym przełączaniem to może być też różnie, bo Apple do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku w Unii Europejskiej ma umożliwić innym producentom, aby również oni mogli przełączyć się pomiędzy różnymi i urządzeniami. Takie są zalecenia, a raczej obowiązki, które nałożyła Komisja Europejska znów na tę firmę. Natomiast oprócz tego, jeśli mówimy o AirPodsach Pro trzeciej generacji, wraz z iOS dziewiętnaście ma pojawić się na tych nowych słuchawkach i być może tych starych, to nie jest też potwierdzone, funkcja tłumaczenia rozmów, a raczej wsparcia dla aplikacji Tłumacz od Apple, tak abyśmy mogli słuchać bezpośrednio w czasie rzeczywistym tych odpowiedzi, bezpośrednio właśnie na słuchawkach. No i mówi się o tym, że same słuchawki mają być wyposażone w czujnik monitorowania tętna, czyli funkcjonalność, która jest znana z innych słuchawek, czy to na przykład też Powerbeatsów Pro dwa. Będzie też czujnik mierzenia temperatury w uchu, jako właśnie taki dodatkowy parametr, który będzie można sobie monitorować i na bazie którego później będzie można w lepszy sposób kontrolować osiągi w swoich treningach. Także to jest w zasadzie te drugie po samych iPhone'ach urządzenie, które w tym roku na jesieni może wzbudzić największy szał. Ale na tym się oczywiście nie skończy, bo w tym roku również mamy zobaczyć trzy nowe smartwatche. Apple Watcha serii jedenastej jako ewolucję z niewielkimi usprawnieniami w stosunku do dziesiątki. Pojawi się prawdopodobnie czujnik do mierzenia ciśnienia krwi, samo zresztą jak w Apple Watchu Ultra trzeciej generacji, bo on nie ma mieć większych zmian konstrukcyjnych. Być może Apple uda się go minimalnie odchudzić, no bo teraz dosyć mocno odstaje od samego nadgarstka. Będą prawdopodobnie znów dwie opcje kolorystyczne i oczywiście nowy chip, ale w zasadzie tutaj ten nowy układ ma trafić do trzech zegarków, nie tylko do Ultra, ale również do serii jedenastej czy S E trzeciej generacji, bo tak, ten zegarek, ten budżetowy zegarek również ma zadebiutować. Mówi się, że Apple tutaj może delikatnie podkręcić design, a raczej zmienić znów wielkość tych ekranów i przejść na model czterdzieści jeden czterdzieści pięć milimetrów, czyli zaciągnąć to, co mieliśmy do Apple Watcha serii dziewiątej. Także zegarki w tym roku przejdą prawdopodobnie takie delikatne odświeżenie z nową mocą. Ma też pojawić się funkcjonalność związana z Apple Intelligence. Z pozostałych urządzeń wielokrotnie Wam mówiłem, że najprawdopodobniej zadebiutują jeszcze nowe MacBooki Pro w trzech wariantach, w zasadzie w dwóch rozmiarach, ale z chipami M pięć. Natomiast prawdziwa rewolucja ma przyjść z chipem M sześć. Nawet nie chodzi o moc tego procesora, ale w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku prawdopodobnie te MacBooki dostaną O L E D-y jako pierwsze w ogóle laptopy od Apple. Być może będzie też aktualizacja Maca Mini z procesorem M pięć. On wraz z iMaciem również debiutował w październiku, pod koniec października. Byłem sam na evencie w Los Angeles właśnie z tego tytułu. Natomiast trzeba pamiętać, że akurat Apple w przypadku tych komputerów nie skupia się na corocznej aktualizacji, tylko raczej co dwa lata, więc tutaj nie byłbym tego taki pewien. Natomiast oprócz tego podczas tych wrześniowo-październikowych premier, które mają być, ma być pokazany również nowy AirTag z udoskonaloną opcją śledzenia. Będzie ono bardziej dokładne, ma być lepiej zabezpieczony sam głośnik, którego teraz nie będzie dało się po prostu wyciągnąć. Jakby potencjalni złodzieje, czy raczej stalkerzy nie byli w stanie wymontować tego modułu, który odpowiadał za sygnalizowanie, że ktoś Was śledzi, że macie wrzucony na przykład do torebki właśnie taki lokalizator. No i na deser mamy zyskać nowe Apple T V. Ono raczej pod względem wyglądu nie ma być odmienione, pewnie będzie znów nowy procesor i być może pojawią się funkcje związane właśnie z Apple Intelligence i ewentualnie Smart Home'em, bo jak wiadomo, Apple T V jest teraz tak naprawdę hubem, który trzeba mieć, aby oprzeć się, jeśli chodzi o Apple HomeKit. Także jak widzicie, tych produktów jest całkiem sporo. Oprócz tego na jesieni dostaniemy oficjalne już wersję iOS dziewiętnaście czy nowej wersji na iPady, na komputery, więc jest na co czekać, chociaż te najbliższe tygodnie, oprócz oczywiście samego W W D C, raczej zapowiadają się spokojnie. Na nim będą głównie premiery software'owe, a raczej pokazane wersje beta, no i we wrześniu pełne przyspieszenie i pokazanie kolejnych produktów. Także jeśli nie możecie się doczekać, to subskrybujcie kanał. No i pamiętajcie, że wraz z moim kodem promocyjnym nordvpn kropka com ukośnik matkra, linka macie też na dole, otrzymujecie spory rabat i cztery miesiące gratis. Moim zdaniem jest to naprawdę aplikacja warta wypróbowania, zwłaszcza że przez trzydzieści dni możecie ją sobie testować. Jeśli coś Wam się nie spodoba, to NordVPN zwróci Wam pieniądze, więc myślę, że warto, a korzyści jest naprawdę sporo. Zwiększacie bezpieczeństwo czy anonimowość w sieci, możecie korzystać z wielu tysięcy serwerów na całym świecie. Tak jak Wam mówiłem, linka nordvpn kropka com ukośnik matkra macie na dole, a ode mnie to już by było na tyle. Trzymajcie się, cześć!